Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w Black Ops trzy. Dzisiaj chciałbym za- zagrać, właściwie spróbować trybu eskorty. Nie wiem, czy znajdę chętnych graczy, ale mam nadzieję, że nam się uda. Mamy gdzieś ten tryb. Dominacja, likwidacja, umocniony punkt. Znajdź i zniszcz. Ochrona, no, eskorta, ochrona, o to mi chodziło. Nie wiem, czy będą gracze chętni do tego trybu, ale są dosyć ciekawe, bo mm, może część was, z was wie, polega on na tym, że eskortuje się, eskortuje się robota albo próbuje się nie dopuścić do tego, żeby dotarł do miejsca docelowego. No ale niestety chyba graczy nie będzie. Dobra, nie chciałbym cza- tracić czasu. Chyba będziemy musieli znowu zaliczyć e, zwykły drużynowy deathmatch. Co też może nie być proste, jak widzę. Mało chętnych do gry jest. Kylo Ren. Ale sobie ktoś ksywę dał. Się chyba Gwiezdnych Wojen naoglądał. Dobra. E, spróbujmy jeszcze raz się połączyć. Chyba wrzuciło mnie do tej samej, do tych samych graczy. Dominacja może? O, proszę bardzo. W dominacji jest więcej. No to dobrze, to pogramy sobie w dominację. Będziemy przejmowali flagi. O kurczę, ale tu ktoś poziom już wbił. sto osiemnasty. No nieźle. Chyba tylko siedzi i gra.
Domination.
To jedziemy z koksem.
Capture the objectives. Securing Charlie. C secure.
Enemy has Alpha.
Outrider K I A. Seraph K I A.
No, to było ładne. I zginąłem. Ale akcja była niezła. Udało się dosyć fajną akcję przeprowadzić, co mnie bardzo cieszy. Spróbujemy tędy przejść. Ależ pięknie to zrobił. Albo zrobiła.
Losing C. Securing B. We lost Charlie.
Enforcer down.
Dobra.
Securing Alpha. Alpha locked down.
Będziemy się tak wymieniać teraz tymi punktami.
Sniper!
Jednego zabrałem ze sobą.
K I A.
Ach, kurczę, tam dwóch ich siedzi. Co za kamperskie parówy. No dobra, spróbujmy jeszcze raz. Się nimi tu zająć, pokaż się.
He's done.
Dobra. Trochę za wysoko celowaliśmy, ale on już tutaj na mnie czeka, więc nie będę
Securing B.
Reject charged.
ryzykował.
U A V inbound. Friendly counter U A V inbound. B locked down.
Armed hostile.
Losing A.
Dobra. Udało się mu zwiać.
We lost Alpha. C locked down. Friendly U A V inbound.
Dobra, mam awansik. Przyjemnie, przyjemnie.
Securing A.
Tu się granaty przydały.
Body drop. Solid.
Losing C.
O! O!
Securing Alpha.
Co za kamper. Kurde, całkiem z tyłu zaczynamy. No trudno.
Friendly lightning strike inbound. Securing Alpha. Losing Charlie. Lost C.
E K I A.
Alpha secure. Counter U A V inbound.
Dobra. Żeby sobie nie przeszkadzali czasem.
U A V inbound. Losing A.
Dobra.
Enemy took Alpha. Securing C. C secure.
Care package on standby. U A V awaiting orders.
Friendly care package incoming. Friendly Talon inbound. Hater deployed.
U A V destroyed.
U A V inbound.
Lightning strike on standby.
Hellstorm inbound. Care package inbound.
Back up. Lightning strike authorization ready.
Kurde, spaprałem to.
Looking good.
No ale pierwszy raz tego używałem.
Continue on mission.
Bad luck, Zumi.
Friendly lightning strike inbound.
Ach, kurde, obudził się. Chciałem przeczekać chwilę.
Counter U A V inbound. Friendly U A V inbound. Losing C. Securing A. Crushed them.
Dobra, udało nam się wygrać.
Maintain your momentum in the next round.
Ładnie.
Warfighter, K I A.
Wszyscy się skupili na tym, tym U A V. Czy na co to tam było?
Halftime.
I poginęli. Dobra.
Secure the objective.
Co jest? Czemu się nie mogę...
Securing Alpha.
Aha, kurna chata.
Enemy has C. Alpha locked down.
Securing B.
No, fajnie, że mi nikt nie pomaga. No jak ja miałem to sam zająć, kurna. Fagasy gdzieś biegają, ćwoki patentowane.
Friendly Hellstorm inbound. Securing Charlie.
Jasna dupa.
Charlie locked down. Friendly U A V inbound. Losing Alpha. U A V inbound. Securing Bravo. Enemy took A. Be advised, hostile U A V incoming. Bravo locked down.
Kurde. Za bardzo się skupiam na jednym punkcie.
Losing Charlie. Friendly Cerberus inbound.
Tak nie może być, bo to nic nam nie da. Dobra, jest nasz.
Hostile U A V above. Be advised, hostile care package overhead.
Fatalnie, fatalnie.
Enemy took C. Securing Alpha. Hostile counter U A V above. Radar is down. Securing C. That's a kill. Hostile Hellstorm inbound. Securing Alpha.
O ja. Co jest, kurde, jakoś nie mogę się obudzić.
Securing A. Alpha secure.
Ale dostał. Dobra, chociaż coś. Mm.
Losing Bravo. U A V inbound.
Jeszcze mnie oznaczyli. Dobra.
Losing B.
Jakoś pykło. O! Tu mnie położył.
Losing A. Friendly U A V inbound. Enemy has A. Securing C. Hostile Wraith in your A O. C secure.
Friendly U A V inbound. Hostile hater detected. Losing B. Hostile rapid support ship overhead.
Kurna, ale dupy dałem. Chowaj się. Dawaj to.
Enemy has B.
Ale trafiłem go. Dobra. Jeszcze raz. Jest gdzieś? Nie, chyba spierdzielił.
Friendly lightning strike inbound.
O!
Friendly Cerberus inbound.
Dobra, lecimy z koksem. Lecimy z koksem! Albo koks poleci z nami.
Securing B. Bravo secure. Losing Charlie. Enemy has Charlie.
Outrider.
Securing A.
Ach, nie udało mi się zwiać.
Securing C.
Kill.
Za późno go zauważyłem. Cholera.
It's not one yet. Keep it tight. U A V inbound. Losing Bravo. Securing Alpha. Friendly U A V inbound. Alpha locked down.
Dobra.
U A V inbound.
Za późno.
Hellstorm inbound.
Hostile on foot.
Wygraliśmy. No to ładnie. Ładne. Ładne zakończenie czyjeś.
Good job, C D P. Mission reassignments inbound.
No i ładnie wygraliśmy.
Objectives complete.
Ładnie wygraliśmy.
You talk a good talk. Place yourself under my ripper, and we'll see what's on the inside.
dwanaście do dwudziestu, przedostatnie miejsce. Kurde, to drugą rundę spaprałem. Pierwsza mi szła fajnie. Ale coś w drugiej, kurde, jakoś się nie składało do wyniku dobrego, ale to nic. Nóż bojowy dostaliśmy, odblokowaliśmy spektrę, dostaliśmy wizytówkę, kolejną wizytówkę, no to miło. Dominacja, dominacja. No fajnie. Awansik wskoczył. Dobra. Okej, moi drodzy, to co? Takie dwa krótkie meczyki. Właściwie jeden tylko podzielony na e, dwa, na dwie połowy. E, udało nam się wygrać. Mm, ja tam e, bawiłem się bardzo dobrze, więc e, mam nadzieję, że wy też. E, żegnam się z wami tymczasem. Subujcie, lajkujcie, komentujcie. Dawajcie znać, jak wam się podobało w komentarzach. Trzymajcie się, na razie. Cześć!